Teraz zrobimy tak. Zobacz, jaką ma stopę. Taka fajna ta stopa. A zobacz, jaka ta druga jest. Tak, okej. Jeszcze raz. Jedna i druga. A zobacz tu. Bo ten wzrok mi się tu ma przydać, no. A, jest. Ostatni raz druga. I cudnie. Zrobimy trochę inaczej. Ciach. Daj mi nogę. Pogadamy troszkę. Poczekaj, zostań. Nie, bo ty tak ciągniesz do góry. Ty taka siłaczka jesteś. Okej. Tu jest trochę ciebie za dużo. No, wracamy. To wszystko znasz, nie? To chwyty. O, w końcu barki puściły. Chodź do środka. Okej. Tak, pięknie. O to chodzi. Mam cię. Dobra. Druga. Tak, raz, dwa, trzy. Jeden. Dwa. Trzy. Troszkę mi tu ucieka. Jeden. Dwa. Trzy. O ja, o. Tyle masz do powiedzenia. Tak, niech te mięśnie trochę poczują. Teraz troszkę popracujemy nad mięśniem mostkowo-obojczykowo-sutkowym. Poczekaj, tu. Tak. Jeszcze ciupeczka. Teraz spróbujemy dostać się z drugiej strony. Pięknie. Czyli chcemy, żeby klatka piersiowa przylegała, czy kręgosłup całkowicie do podłoża, pełną rotację mieć z jednej i z drugiej strony i ten mięsień ma być, nie może mieć wygórowanego napięcia. Pach.
Super jesteś. Chodź na drugą. No chodź, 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 chodź. Dziękuję. Tak. Tak. I teraz druga. Chodź, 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 chodź. No chodź, chodź, chodź. Masz dużo do powiedzenia. Super.